Mężczyźni nie wybierają kobiet potulnych, słabych, które robią dla niego wszystko, podstawiają piwko pod nos, licząc na to, że on wreszcie je zechce. Jedyny mężczyzna, który oczekuje od kobiety bycia wycieraczką, to jest mężczyzna słaby, który sam nie widzi wartości w sobie, dlatego nie widzi wartości w kobiecie. Zdrowa kobieta o zdrowych zmysłach, która widzi swoją wartość, pomaga widzieć inną wartość innym kobietom. Nie mówimy o klientkach, mówimy nawet o tych wokół. I tak samo ma ze swoim mężczyzną. Ale jeżeli ty, jako kobieta, mówisz mi, że ty znasz swoją wartość, a pomimo tego twój mężczyzna nie traktuje cię priorytetowo, to ty żyjesz, kochana, w iluzji. Ty żyjesz w iluzji tego, że przyjdzie i ktoś cię uratuje z tego życia, które sobie sama stworzyłaś. Czy jesteś gotowa na to, aby mężczyźni i nawet ten twój wybrany mężczyzna zaczął cię traktować priorytetowo? Jeżeli tak, upewnij się, że mnie obserwujesz i napisz do mnie relację, aby otrzymać bezpłatne szkolenie w tym temacie.